Tak jak zawsze, ty wstęp, ja środek, ty koniec?
Dobra.
Będziemy mówić o tym, że
Informacji o marketingu na tym naszym polonijnym środowisku jest cała masa. I nasz marketing jest bardzo specyficzny, taki wyjątkowy, bo Polonia jest wyjątkowa.
Tak, musimy mieć pewność, że te osoby, które tam pójdą nas reprezentować, że zrobią to dobrze.
Dokładnie.
Bo wyślemy kogoś i ktoś przesiedzi na telefonie przez 5 godzin i powie, że nikt nie przychodził.
I w tym momencie nie, tak, nikt nie przychodził. Mhm.
No niestety, nie przyjdą te osoby.
Więc w tym momencie potraktujmy to jako narzędzie marketingowe, czyli przygotujmy się do tego strategicznie, czyli miejmy ten swój obraz, okej, jaki jest cel? Cel jest taki, żeby się zaprezentować. Żeby się zaprezentować, to te osoby, które tam są, muszą wiedzieć, czym my się zajmujemy, znać naszą historię i w ogóle mieć ten elevator speech przygotowany.
To jest świetna forma właśnie do tego, żeby zebrać informacje, żeby dowiedzieć się czegoś więcej o tych klientach, nawet przygotować sobie jakąś krótką ankietę w ramach, powiedzmy, jakiegoś losowania, loterii czy czegokolwiek i zebrać informacje, co nasi klienci szukają, czego potrzebują, co ich interesuje.
Oczywiście. Tak.
Czy to jest kwestia, nie wiem, ceny, serwisu, dostępności. No masę możemy sobie przygotować różnych fajnych rzeczy, które dadzą nam od razu odpowiedzi na pytania związane z naszą działalnością.
Mamy czerwiec, mamy lato i w tym odcinku będziemy mówić, gdzie warto być na polonijnych imprezach.
A oprócz tego gdzie, to będziemy rozmawiać o tym, dlaczego warto uczestniczyć w imprezach polonijnych organizowanych w okresie letnim, dlatego że to świetna forma marketingu, świetna forma na to, żeby dotrzeć do nowych, swoich stałych klientów, z nimi porozmawiać, dowiedzieć się więcej i tak naprawdę zamienić to na sprzedaż.
Jak zwykle zapraszamy w niedzielę do porannej kawy 8 rano.
Do zobaczenia na polonijnych imprezach.
Do zobaczenia na polonijnych imprezach.